Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis cztery. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku przygotowywałem się do wielkiej inwazji na Skandynawię, aczkolwiek wy, drodzy widzowie, napisaliście mi masowo w komentarzach, bym tego nie robił, że mam mieć sojusz ze Skandynawią, że mam jej w ogóle nie tykać, bo mi zabraniacie, więc niestety moja wielka ekspansja na północ została właśnie zablokowana. Ponadto rozkazaliście mi, bym zaatakował Krym. Zaatakował Krym, który obecnie jest w stanie wojny z Nogajami, Litwą, Moskwą, Kokandem i Korosanem. Ja myślę, no dobrze, skoro chcecie, to ja ten Krym po prostu zaatakuję. Też zapewne się zastanawiacie, dlaczego wypowiadam wojnę teraz, skoro ja nie mam jeszcze armii i tak dalej, i tak dalej. Ano dlatego, że oni mają czternastą militarną i nie posiadają żadnych idei, które mogłyby się równać z moimi ideami. Mają tylko wymaks-, wymaksowane Administrative Ideas, znaczy nie wymaksowane, mają trzy punkty w Administrative Ideas i trzy punkty w Offensive Ideas, czyli to są murzyni. Mojej armie po prostu jak tam wejdą, to ich zmasakrują. No i tym samym rozpoczynamy pierwszą wojnę krymską, nazwijmy to. Ponadto Francja chce od nas jakiś tam Royal Marriage, mariaż, my oczywiście się na to zgodzimy. Koalicja na nas dalej powstaje, nie wiem dlaczego te głupie kraje niemieckie wciąż chcą ze mną walczyć, skoro widzą, że po prostu to nie ma sensu. One nie powinny chcieć ze mną walczyć, skoro widzą, że to jest głupia sprawa. No w momencie, kiedy oni kolejną wojnę mi wypowiedzą, nawet posiadając dwadzieścia trzy tysiące żołnierzy, ta ich zmasakruje moją dyscypliną, która jak widzicie robi i czyni cuda. Dobra. Ruszajmy więc naszymi armiami. Würzburg wszedł w koalicję przeciwko nas, a Bawaria weszła w koalicję przeciwko nam. No, smutek i żal, mógłbym tak to skomentować, ale tak naprawdę mnie to nie obchodzi. To, co mnie teraz obchodzi, to to, gdzie się znajdują forty moich wrogów. Zmniejszymy upływ, upływ czasu, znaczy prędkość gry po prostu. No i zobaczymy, co tutaj się dzieje. Najbliższe forty znajdują się tutaj, na Wołyni. Potem mamy Podolię, mamy też Bracław i na samym dole już tutaj blisko Krymu. Więc wydaje mi się, że zaczniemy od tego, że damy sobie jakiegoś lidera, bo widzę, że nam lider chyba jakiś umarł. Najlepiej, żebyśmy, o właśnie, dostali lidera dwugwiazdkowego. Wyślemy go do walki tutaj z Ottomanami, bo dwadzieścia sześć tysięcy armii ottomańskiej tutaj stoi. Ottomani nie są czymś, co może nam w jakikolwiek sposób zagrozić. To jest naprawdę stwierdzone info. Teoretycznie armia ottomańska w tym momencie nie istnieje, ponieważ moja armia właśnie tam zmierza, a skoro ona tam zmierza, to nie ma możliwości, by, by ta armia, by ta armia ottomańska jeszcze gdziekolwiek tutaj uchowała. Dobra, idziemy do Mogilewa, bo jakimś cudem udali, udało im się uciec. Nie wiem, dlaczego ciągle przede mną uciekają, mają większe siły, powinni się więc zatrzymać. Bot powinien myśleć nad zatrzymaniem swoich armii, ale jednak tego nie robi. Więc niestety po drodze dostało się też Krymowi. Tysiąc żołnierzy krymskich właśnie zostało po dupie. Armie ottomańskie znowu ruszają. Dlaczego oni tak uciekają? To mi się bardzo nie podoba. Przestańcie przede mną uciekać, no bo będę zmuszony was tutaj gonić drugą armią. No i to tak też zrobię w sumie. Będę was gonił drugą armią, która właśnie się was, na was natknęła w Traken. Ej, ja tę armię chyba stracę, chociaż z drugiej strony <laughs> hehe, mamy tutaj bitwę pod Wizną po prostu, czterdzieści do jednego.
Moja armia, chociaż miała dużo mniejsze siły, utrzymywała się przeciwko dwudziestu trzem tysiącom armii, czyli dwudziestu trzem tysiącom Turków. O, tak to będzie. Czyli, czyli po prostu widać, że moja armia jest dużo, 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 dużo bardziej zdyscyplinowana niż armia ottomańska, która podobno słynie w Europie jako jedna z najlepszych w grze, przynajmniej do pewnego momentu. Później mamy reformę wojsk i znów jesteśmy najlepsi. Ale chyba Ottomanom w tej grze coś nie poszło, pomimo iż podbyli praktycznie cały Lewant, całkiem niezły, całkiem nieźle, doszli aż do Kairu, czyli Mamelucy mają mocno po dupie, ale nas to i tak dalej, dalej nie, nie interesuje, ponieważ jak widzimy, moje armie po prostu maszerują i masakrują co chcą. Dobra, zostawimy tutaj jakiś oddział, żeby on sobie oblegał, a resztą może ruszymy dalej na południe. Denerwuje mnie fakt, żeby pójść gdziekolwiek w tym Krymie, to muszę niestety robić te głupie takie, mm, głupie takie kółka. Po prostu nie mogę przejść bezpośrednio przez te Wołynie, muszę iść naokoło, ponieważ blokuje mi tutaj ten fort. To jest takie debilne. Ja bym chciał oblegać już wszystkie forty równocześnie, a nie mogę, ponieważ mechanika gry mi na to nie pozwala. Gdzie ta armia idzie? Gdzie wyjdziecie? Tutaj, do Belza. Zjednoczcie się w bólu i nadziei z tą jedenastotysięczną armią. Dlaczego też Ottomani próbują atakować mojego zacnego sojusznika Węgry? To jest dla mnie nie do pomyślenia. Jakim prawem oni w ogóle odważyli się podnieść ręce na mojego sojusznika najlepszego na świecie? Na Węgrów. Bardzo złe. To jest bardzo, bardzo złe. Aż Węgrzy wysłali tę swoją armię, więc chyba ja nie będę musiał. Po drodze zmasakruję jakąś tam armię ottomańską, która stoi w Mołdawii, no bo widzę, że tam stoi. Widzę, że nie mają oni najmniejszych szans, pomimo iż moja armia nie ma w ogóle piechoty. W ogóle, w ogóle nie mam piechoty w tej armii. Sama kawaleria i artyleria i ja ich masakruję. G G, tak zwane, tak zwane G G. Kolejna armia się we mnie wbiła. Uuu, to mogę już przegrać. Choć z drugiej strony Krymie, błagam. Co to ma być? On nawet technologii nie ma. On nawet nie ma technologii, on wygrywa teraz tylko i wyłącznie masą, więc jeżeli tam podeślę pięć tysięcy żołnierzy, to to jest koniec. No ale, halo, no i jeszcze Węgry mi pomogły, super. No z tego się nie da przegrać, po prostu to jest wojna, którą właśnie wygrałem i stworzę takiego ogromnego wasala Połock. Wydaje mi się to całkiem sensownym pomysłem w tym momencie. Dobra, ruszamy dalej, no bo chcieliśmy iść do Podolii, z tego co pamiętam, ale jakieś tutaj ottomańskie oddziały nas zatrzymały, nie wiem dlaczego, i chciały z nami porozmawiać o Bogu, o ich sunnickim Bogu, a skoro mowa o Bogu, to moglibyśmy zostać obrońcą wiary, dzięki czemu mielibyśmy jeszcze więcej morali na wejściu, ale myślę, że nie warto. Nie, nie warto to, tego robić. Na razie skupmy się na tym, na czym stoimy, a stoimy na Podolii, ha, ha, ha. Dobra, wypadałoby też zrekrutować troszeczkę więcej żołnierzy, no bo śmiechy śmiechami, armia armią, ale jednak żołnierze są tutaj wymagani, no bo troszeczkę już się tutaj podzieliliśmy przez to, że musimy oblegać jakiś tam fort, więc zrekrutujmy głównie, głównie właśnie tę piechotę, ponieważ jej nie posiadamy. No, jest ona dość tania, ponieważ rekrutują za manpower, a nie najemników. Dobrze mieć ten manpower jednak, aż kosi, korci, żeby wziąć kolejne idee te quantity, które zwiększą właśnie mi odnowienie manpowera, dzięki czemu nie będę musiał już narzekać na brak armii.
I będę mógł utrzymać ogromne armie liczące po na przykład osiemdziesiąt tysięcy żołnierzy. A wyobraźcie sobie osiemdziesiąt tysięcy żołnierzy pruskich, którzy będą atakować żołnierzy cesarstwa, którzy nie mają dyscypliny. No to jest po prostu coś, co trzeba zobaczyć. To trzeba zobaczyć, to trzeba poczuć przede wszystkim. Moja armia została właśnie zmasakrowana przez armię ottomańską. Bardzo mnie to niepokoi i bardzo mi się to nie podoba równocześnie, ponieważ nie takie było założenie tego. Założenie mojej wojny było takie, że ta armia ottomańska nawet nie odważy się przełamywać moich oblężeń, ponieważ jest zbyt ciotowata i pizdowata równocześnie, by cokolwiek zrobić w tym, w tym, w tej kwestii, prawda? Za karę, za to, że Ottomani w ogóle odważyli się na mnie podnieść rękę, ja zmasakruję ich armię, która próbuje uciekać gdzieś do Jedisanu. No, próbować sobie mogą, ale chyba, aj, i chyba uciekną, bo niestety fort nie pozwala mi, logika, tutaj jest fort, to ja nie mogę pójść tutaj w tę prowincję, bo tutaj jest fort, albo tutaj jest fort. No dobra, no to będziemy oblega, oblegać teraz fort w Bracławie, trzeba to trzeba. Nie możemy pozwolić, żeby ten fort został, został tak bez opieki. Widzę też, że Węgrzy chyba nie za bardzo chcą nam oddać te prowincje, które tutaj okupują, bo oni mają claimy na to wszystko. Wiecie, ja nawet będę skłonny do tego, żeby oddać Węgrom tę ziemię. Ja chyba Węgrom oddam wszystkie te ziemie, ponieważ im potężniejszy nasz sojusznik, tym lepiej, bo pomoże nam ścisnąć potem Austrię, która już straciła Wiedeń na rzecz jednej z wojen właśnie z Austrią. Dobra, mamy teraz, co mamy? Mamy Żytomyr. To dalej nie jest coś, co nas interesuje. My chcemy okupować forty, no bo bez fortów nie będziemy mogli pisować z tymi gałganami. Ponadto Nogaje zaczęli wygrywać dzięki nam wojnę. No to dziękuję, nie dziękuj nam, Nogaju, nie, nie musisz, naprawdę. Ja, ja rozumiem, że to był mój obowiązek, mój zasrany obowiązek, by ci pomóc. Zyskujemy pięćdziesiąt Diplomatic Powera. Moglibyśmy go przeznaczyć na to, żeby boostnąć sobie technologię dyplomatyczną, ponieważ jesteśmy troszeczkę w plecy, jesteśmy murzynami Europy tak naprawdę, ale z drugiej strony ja te punkty będę potrzebował do spisowania z moimi tutaj przyjaciółmi Krymem i tak dalej. No i dopóki nie spisuję, dopóty nie boostnę sobie tej technologii. Mogę też ustawić sobie tutaj zadanie, by zwiększyć armię, jaką posiadam, czyli żeby zrobić armię dla mojej nacji i ja to zrobię, ponieważ i tak, i tak rekrutuję teraz żołnierzy, więc i tak, i tak będę musiał tę armię, i tak, tak spełnię to zadanie, o, o to mi chodzi. Dobra, militarna technologia na poziomie dziewiętnastym, w sumie czemu by nie? Mamy troszeczkę w nadmiarze tych punktów, mamy też lidera, aż wezmę, będę miał dziewiętnastą militarną, znów przoduję w technologii militarnej, mogę też wziąć nowy rodzaj chyba jednostek, co to za jednostki? Mogę wziąć, mogę wziąć nową piechotę. Wezmę sobie Highlanders, wezmę sobie Highlanders Infantry, dzięki czemu moja piechota jest teraz najlepsza na świecie, nie ma lepszej od tej piechoty obecnie, na obecnym stadium, ponieważ podejrzewam, że nikt nie ma lepszej technologii militarnej ode mnie, zresztą łatwo to sprawdzić, który ja jestem w punktach militarnych. W punktach militarnych jestem drugi, o dziwo, ktoś jest jeszcze pierwszy, czyżby ktoś miał jakieś większe armie ode mnie, no podejrzewam, że ma i pewnie ma te same idee, ale większe armie.
Może ktoś daleko na zachodzie, znaczy na wschodzie? Nie wiem, kurde, aż ciężko, ciężko ocenić, kto taki, kto taki tam, kurde, jest lepszy ode mnie, ale podejrzewam, że nikt w tym regionie, bo gdyby to był ktoś to w, ten, w tym regionie, to po prostu bym się go obawiał, a ja się tutaj nikogo teraz nie obawiam, bo wiem, jak wygląda sytuacja. Dobra, okupujemy dalej dalszą część Krymu. Być może nawet uda nam się spisować jakoś sensownie z tymi Ottomanami na White Peace, no bo oni nie powinni z nami zbyt długo walczyć. Oni są już okupowani. Wydaje mi się nawet, że będziemy mogli zmusić ich do tego, by stworzyli Bułgarię. Bułgaria byłaby wspaniałym krajem, który by tutaj powstał. Szkoda, że nie możemy wyzwolić Bizancjum, no ale wiecie jak to jest, nie? Że Bizancjum, Bizancjum, ale jednak do tysiąc sześćsetnego trzeba je utworzyć, jeżeli w ogóle myślimy o tworzeniu jakichkolwiek wasali. Podobnie jak ze Styrią. W tysiąc sześćsetnym kończą się wszystkie te kory które, krajów, które nie istniały na początku gry i to jest najgorsze, ponieważ w tysiąc sześćsetnym roku właśnie jest ten moment, że możemy cisnąć to cesarstwo i wszystkich dookoła, ale tracimy możliwość tworzenia tam wasali, dlatego jedyna, jedyni wasale, jakich możemy tam tworzyć, no to wasale, których wasalizujemy si-, siłowo, tak? Czyli na przykład taki Lune-, Lüneburg moglibyśmy zwasalizować i oddawać mu ziemię kolonii, co w sumie nie jest takie głupie i ja się nad tym zastanowię, bo oni by się zgodzili zostać moim wasalem pokojowo chyba, prawda? Oczywiście. Oczywiście, że oni by się zgodzili i ja muszę się nad tym zastanowić. Ja zwasalizuję Lüneburg pokojowo i będę mu oddawał jego ziemie etniczne, które są wszędzie dookoła moim zdaniem. Bo on ma tutaj kulturę Westfalian, tak samo, taka, taką samą jak w kolonii, więc on powinien to chcieć. I on to sobie skoruje, ja zaoszczędzę punkty i będziemy szczęśliwi. Ej, to brzmi jak naprawdę dobry plan, że ja wcześniej na to nie wpadłem. Naprawdę genialny plan. Dobra, Besarabia upadła, no bo to są forty murzyńskie, tak? To są forty murzyńskie, nie oszukujmy się. Nasza armia ruszy teraz tam na południe, do Krymu właśnie. No i tym samym chyba mamy, będziemy mieli wszystkie forty. Wszystkie forty, więc możemy też przystąpić do operacji pod tytułem Oblegamy wszystkie prowincje, które nas interesują, a nas interesują prowincje, które możemy oddać naszemu wasalowi. W Lauenburgu powstał bunt. W Lauenburgu, w Lauenburgu obok, obok tego normalnego Lüneburga. Bardzo smutna sprawa, bo moja armia teraz jest tam daleko. No i ja nie za bardzo mam jak ją tutaj ogarnąć. Jednak sobie boostnę tę technologię dyplomatyczną, ponieważ mam już limit, a nie fajnie mieć limit. Po prostu w momencie, kiedy mamy limit, to marnujemy z każdym miesiącem jakieś tam punkty dyplomatyczne, które się u nas nie mieszczą. Moja armia już oblega w całości Krym, ponieważ do tej pory były tam niedobory. Natomiast Ottomani chyba poczuli już gniew. Poczuli chyba gniew mojego kraju i zaraz będą chcieli z White Peace'ować. Pytanie tylko, czy chcę z nimi White Peace'a, czy chcę coś utworzyć. Czy zależy mi na tworzeniu, na tworzeniu czegokolwiek z Ottomanów. Czy Ottomani w jakikolwiek sposób mi zagrażają? Szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że nie. Że to nie jest kraj, który może mi kiedykolwiek w przyszłości zagrozić, ponieważ ten kraj jest po prostu słaby. Jest etnicznie słaby. To jest nowe sformułowanie niedźwiedzia. Etnicznie słaby. Tak samo jak etnicznie słaby jest Krym, który za, za niedługo odda mi wszystkie ziemie, o które poproszę. Raczej nie mi, tylko mojemu wasalowi, wspaniałemu wasalowi Połock, który mam nadzieję już skorował wszystkie te prowincje. Halo, skorowałeś? Oczywiście. Oczywiście, że skorowałeś i bardzo mnie to cieszy, przyjacielu. Przyjacielu, kolego, to jest naprawdę niesamowite. Naprawdę niesamowite. Bardzo mi się to podoba.
Okej. Kolejne prowincje są oblegane, zaraz będziemy mieli sto procent war score'a, jak tak dalej pójdzie. Tylko jeszcze oblegać ten Krym, no i po zabawie. Ottomani chyba już będą chcieli White Peace'a, ja myślę, że dam im tego White Peace'a, no bo nie chce mi się tam ich oblegać, dzięki temu mamy od razu siedemdziesiąt war score'a na start. Krym od razu zaczyna myśleć nad poddaniem się, no teraz troszeczkę za późno, teraz to ja rozbiorę jego kraj na części. Gdyby przysłał mi jakąś sensowną propozycję pokojową, zanim ja spisowałem z Ottomanami, to jeszcze mój król, który swoją drogą nazywa się Wilhelm, może mój król Wilhelm by to jeszcze rozważył. No ale z racji, że wiemy, jak to wygląda, no to nie za bardzo. No to nie za bardzo, po prostu nie za bardzo. Dobra, drogi Krymie, to primo, chcemy, żeby to było pod okupacją Węgrów, ponieważ to chcemy oddać Węgrom. Chcemy, żeby Węgrzy byli duzi i żeby nas kochali za to. Po drugie, chcemy, żebyś mógłby, mógł, ej, możemy uwolnić jakieś kraje. To nie jest głupie w sumie Polskę uwolnić, aj, to by ich zabolało. Nie, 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 my chcemy przede wszystkim, żeby, żebyś zwrócił kory Połockowi. Wszystkie kory Połocka do Połocka. O, i jeszcze chyba kilka korów tutaj jest. Mało, mało warscora te kory kosztują. Jeszcze jeden kor. Czy jest coś jeszcze? Nie widzę. To są chyba wszystkie kory, które możemy mu w tym momencie dać. Ponadto chciałbym, żebyś dał to, to, to i to mojemu przyjacielowi Węgrom. Natomiast, natomiast jeszcze chciałbym może nie Kijów, ale chciałbym Sandomierz dla mnie. Sandomierz dla mnie brzmi spoko. No i Sandomierz dla mnie, żeby mieć ojca Mateusza u siebie. Plus hajs. Jeszcze hajs mi daj. O. Albo, nie, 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 nie zerwiesz, nie zerwiesz stosunków z Ottomanami. Ale wydaje mi się, że taki, taki pis będzie sensowny. Powiększamy Węgry, czyli naszego wspaniałego sojusznika. O, proszę bardzo, Węgry nas pewnie będą kochać. Gówno. Węgry nas teraz nienawidzą. Dlaczego? Przecież mieliście claimy, dałem wam to, co chcieliście. Dlaczego nas nienawidzisz? Hostile. O co chodzi? O co chodzi? Yy, podbił prowincję rywala. No dobrze, ale tak trochę chciałbym zauważyć, że oddałem wam to, co chcieliście. Więc jakim prawem w ogóle wy tutaj narzekacie? Nie waż się nawet zrywać tego sojuszu. Jeżeli ty zerwiesz ten sojusz Węgrze, to ty nie istniejesz dla mnie. Ty szmaciarzu! To jest wypowiedzenie wojny. Ej, przecież się możecie śmiać, ale to jest wypowiedzenie wojny. To jest normalne, jawne wypowiedzenie wojny, przecież on już nie istnieje. To jest, dla mnie to jest nie do pomyślenia. Jak można być tak grubym? Aż sobie, kurde, yy, przyłączę Połock do mojego kraju. Jak można? Jak można być tak grubym? Nie do pomyślenia. Naprawdę, nie do pomyślenia. Jak można tak... Ja, ja nie rozumiem. W ogóle, jak? Dlaczego? Węgrzy zerwali z nią sojusz. Skandynawio, będziesz moim najlepszym sojusznikiem od dziś. Dobra, przepra- przepraszam Lauenburgu, ale potrzebuję dyplomaty. Przestanę poprawiać relacje z tym Lauenburgiem, czy Lüneburgiem. Wyślę dyplomatę do Skandynawii, jednak chcę z nią sojusz. Skoro oni ze mną zerwali, No to szukamy sojusznika w Skandynawii. Skandynawia jesteś moim nowym sojusznikiem, a ty, Lamemburgu, będziesz za chwilę moim, czy tam Lüneburgu, będziesz zaraz moim wasalem. Damy ci sojusz i zrobimy wszystko, żebyś nas lubił jak najbardziej, zwasalizujemy cię pokojowo, a potem zaatakujemy kolonię, która jest w koalicji przeciwko nam i wszystkie te prowincje oddamy tobie, Lüneburgu, a potem przyłączymy do naszego kraju. Podobnie jak Połock, który właśnie jest integrowany, czy anektowany, dzięki czemu nie musimy się obawiać, że, mm, że nasz kraj będzie cierpiał na brak ziem, ponieważ jak widzicie, Połock jest wielkości całych moich Prus tak naprawdę, więc w momencie jak ja to przyłączę do siebie, a kosztować mnie to będzie tysiąc punktów dyplomatycznych, całkiem sporo, ale jednak wydaje mi się, że mimo wszystko dam radę. No i w momencie jak my to przyłączymy, to będziemy mieli taki wspaniały napis rozciągający się aż tutaj pod granicę moskiewską, więc myślę, że na tym zatrzymamy się, jeżeli chodzi o nasze podboje wschodnie, no i skupimy się już tylko i wyłącznie na tym cesarstwie. Okej, możemy też spłacić naszą pożyczkę, oczywiście spłacamy, no bo stać nas na to, a naszą armię podeślemy do tych buntowników śmiesznych, którzy myślą, że mogą się buntować na terenie mojego, podkreślam słowo mojego kraju, ale nie można tak robić, po prostu nie można tak robić, no kurwa nie można tak robić, no ja im tyle razy powtarzałem, nie, nie możecie się buntować, nie wolno wam. Ale możecie dać mi merkantylizmu, z tego się zawsze cieszę. Dobra, Lüneburgu, staniesz się moim wasalem. Staniesz się moim wasalem, drogi Lüneburgu, ba, nawet dam ci gwarancję niepodległości. Nawet, nawet mógłbym z tobą wziąć Royal Marriage. Royal Marriage będzie bardzo fajny, bo dzięki temu będziemy mieli jeszcze więcej stosunków, a następnie cię po prostu zwasalizuję. Austria weszła w koalicję przeciwko mnie. Znowu. Nie wiem, co ona sobie myśli, nie wiem na, nad czym myśli, ale to mi się bardzo nie podoba. Bierzemy też Royal Marriage z tym y, gałganem Lüneburgiem. Mamy całkiem niezłą tutaj chyba reputację swoją drogą, aż warto to sprawdzić. Jaka jest nasza reputacja? dwa dwa. Naprawdę nieźle. Naprawdę nieźle. Dobra, Lüneburgu, sto czterdzieści osiem. No prawie, prawie. Jeszcze troszeczkę i będziemy mogli cię zwasalizować. Wyślę ci gifta, bo na pewno potrzebujesz. Proszę bardzo. Gift wysłany. sto siedemdziesiąt trzy. No i teraz to już trzeba będzie niestety poprawiać relacje po prostu. Czysto poprawiać relacje, no bo nic innego zrobić nie możemy. A jak gdy zgodzą się na wasalizację, to po prostu ich zwasalizujemy, a potem będziemy im oddawać ziemię w kolonii. Po prostu w kolonii, bo oni będą chcieli tę ziemię, bo z granicą, graniczą bezpośrednio i oni będą to korować. Nas na korowanie tych ziem nie stać. I tak już jesteśmy murzynami w punktach administracyjnych, a Lüneburg jak najbardziej, moim zdaniem, może się tutaj przydać nam do, do korowania ziem, których my nie chcemy korować, jak już wspomniałem. No i gdy podbijemy kolonię całą, to ruszymy na Münster, który również tutaj wydaje mi się jest takim, bym powiedział, gałganem, który zasługuje na to, by zostać ściśniętym. Ewentualnie możemy zobaczyć, czy ktoś jeszcze tutaj nie chce zostać naszym wasalem. Na przykład taki, taka Holandia, za daleko, ale gdyby, gdyby nie fakt, że Holandia jest daleko i gdybyśmy mieli troszeczkę więcej base tax, to by się zgodzili. A jakby się zgodzili, to byłoby naprawdę miło. Brabant w ogóle, czy nie chciałby być wasalem? Nie, ale chciałby być w sojuszu. A ja się muszę zastanowić nad tym, czy Brabant nie wziąć na sojusznika, ogólnie, czy nie wziąć tutaj na sojusznika kogoś w cesarstwie, kto pomagałby mi w rozbiorach. To byłoby bardzo miłe, tak mi się wydaje, no bo już tak i tak, i tak mam sojusznika Francję.
I tak i tak w żaden sposób mnie to nie boli. Skandynawia chce Royal Marriage. Oczywiście, Skandynawia cię nie doceniłem. Jesteś dobrym sojusznikiem. Może widzowie mieli rację, ja cię nie będę cisnął. Węgry mnie zdradziły po chuju i ja nie rozumiem, jak one mogły to zrobić. Jak mogły to zrobić, bo to bo Sandomierz zabrałem? Naprawdę? I to wszystko? Więc tak, tak się nie robi. Sandomierz to teraz Sandomir w ogóle. Brzmi jak jakieś kurde imię dla jakiegoś następcy. Kazimierz i Sandomir, jego następca. Dobra, Lüneburg sto dziewięćdziesiąt trzy. To jest moment, w którym przestajemy poprawiać relacje i oferujemy wam wasalizację. Wasalizację, która zakończy tak naprawdę pewien okres w historii Prus. No w tym momencie mamy kogoś, kto będzie nam pomagał w ściśnięciu wszystkich naszych wrogów po prawej stronie. Czy wy się kiedyś w Saksonie zgodzicie na wasalizację? Ej, gdybyśmy mieli troszeczkę więcej base taxu, to i owszem. To jest bardzo zabawne. Bardzo, bardzo zabawne. Aż korci, żeby boostnąć sobie ten base tax. Wasal Saksonia nie jest głupi. Come here, my pretties, co się dzieje? Aggressive Expansion Impact. Minus dwadzieścia procent. Ej. Hej, ej, ej, ej. Kto jest w tej koalicji śmiesznej na mnie? Zaraz sprawdzimy. W tej śmiesznej koalicji na mnie jest Kolonia, Austria, Würzburg i Bawaria. Ej. My się śmiejemy, ale mi się wydaje, że to jest moment, w którym ja powinienem wypowiedzieć jakąś wojnę. No po prostu ja mam w tym momencie takie tutaj roszczenia terytorialne, że to jest to. No po prostu, to jest to. I nawet wiem chyba, komu wypowiemy tę wojnę. My tę wojnę wypowiemy Czechom i ich zwasalizujemy siłą, bo oni mają tutaj mnóstwo korów, które możemy im oddać od Austrii. Więc zaczniemy od właśnie ściśnięcia Czechów, tylko najpierw zrobimy tam claima. Chyba że Czesi nas kochają i się zgodzą na pokojową wasalizację. Gówno. Dobra, no to my tutaj sobie zrobimy claima. I jak my tego claima zrobimy, to wypowiemy Czechom wojnę. Oni mają sojusz jeszcze, jeszcze z innymi małymi krajami, na przykład mają sojusz z Bawarią, którą wymęczymy, chociaż nawet widzę, że Norymberga ich wymęcza chyba. Tak, Norymberga ich wymęcza. Mecklenburgiem i Würzburgiem. Nie wiem, gdzie istnieje teraz Mecklenburg, biorąc pod uwagę, że a, tutaj istnieje. Mecklenburg miał jeszcze jedną wyspę. Ciekawe, jak udało mu się tam uciec. Może z buntów powstał, nie wiem, nie wiem. Ale jest to ciekawe, ciekawe. To jak będziemy mieli za chwilę claima, podbijamy to, wasalizujemy, oddajemy kory od Austrii, bo wypowiadamy wojnę koalicyjną, oddajemy im kory, między innymi. I jest fajnie. Czechy walczą z Palatynatem, Saksonią i Brabantem. Mm, nie możemy na to pozwolić, bo oni zaraz tutaj, oni zaraz będą chcieli też Czechy... Kurde, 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 kurde. Oni zaraz te Czechy będą chcieli wasalizować na własną rękę, a my tak nie chcemy. Tracimy też dziesięć prestiżu. Mm, no, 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 przeboleję, przeboleję. Czekamy z armią na granicy. Musimy szybko to zrobić, bo zaraz Saksonia przestanie istnieć, a mi się to bardzo nie podoba. No i nawróćmy Sandomierz, bo jest bardzo źle.
Okej. Jesteśmy cali protestanccy. Połock się przyłącza, już jest dwanaście procent. Mamy claima, dobra, zaraz wróci dyplomata. Dyplomatę wysyłamy, wypowiadamy wojnę. Do naszej wojny dołączy Francja i Skandynawia, do ich wojny Bawaria, Mecklenburg, Würzburg i Nurembergia. Nas to w ogóle nie boli, Declare War. Masakrujemy armię, która stoi tutaj na północy, albo i nie, bo to jest na terenie Saksonii, więc nam się nie, nie pomogą nam w tym. Oblegamy fort i gdy fort będzie nas, nasz wasalizujemy. Warto też sprawdzić, z czym jeszcze walczymy, bo może jeszcze inne ziemie będziemy mogli w tej wojnie zabrać. No mamy minus czterdzieści agresywnej ekspansji teraz, więc możemy zabrać co chcemy. Würzburg może stać się naszym wasalem. Wydaje mi się, że nawet sensownie by było. Będziemy mieli dużo wasali, ale z drugiej strony nas to w żaden sposób tak nie zaboli. No kurde, nie oszukujmy się. Ewentualnie możemy Bawarię. O Boże, Matko Bosko, Nurembergia stała się Bawarią. Jak można do tego dopuścić? W ogóle jak można było do tego dopuścić? Nurembergia, która jest teraz Bawarią. Ale z drugiej strony Nurembergia nie jest w koalicji przeciwko nam, przynajmniej na razie. Więc w tym momencie pozbyliśmy się, <laughs> haha, pozbyliśmy się innego problemu. Yy, tak, znowu oblegają moje ziemię. Zostawię tutaj troszeczkę posiłków i ruszam do Saksonii. Saksonio. Muszę, musimy porozmawiać poważnie, bo widzę, że tutaj dostajesz po dupie od Czechów, więc ja tych Czechów ci zmasakruję, żebyś przypadkiem nie upadła. I zmasakruję też tych, kurde, bawar-, bawarskich żołnierzy, którzy gdzieś tam manewrują między moim krajem, szukając nowego miejsca na świecie, no bo już nie mają swojego kraju tak naprawdę. Został im tylko i wyłącznie, jedna prowincja im została. I to jest prowincja, która się nazywa München, München. No to to nie jest coś, co może podejmować decyzję, więc droga Bawario, dzień dobry, że tutaj się spotkaliśmy w tym pięknym miejscu w Memelu. Dziękuję też, że tutaj oblegasz mi ten Memel, ale myślę, że jednak powinnaś już oddać mi tę ziemię. Nurembergia raczej będzie chciała zaraz zwhitepeace'ować, no bo jej armie przestały istnieć, więc możemy skorzystać z tego, że będziemy mieli White Peace'a, ewentualnie, co jest też sensowne, w sumie dobre pytanie, czy Saksonia nas teraz kocha, bo wyeliminowaliśmy im oddziały, nie. Ewentualnie możemy zwasalizować ten Würzburg, a wtedy będziemy mieli zbyt dypl-, dużo dyplomatycznych relacji, to też mnie troszeczkę niepokoi. Francja pomaga nam w tej wojnie. My mamy już możliwość spisowania z Czechami i my to zrobimy. Ale chciałbym, żebyś został moim... Aha. Jak to? Przepraszam bardzo. Dlaczego ty nie możesz zostać moim wasalem? Przepraszam bardzo. Czegoś nie rozumiem. Prussian wasal. Aha. Dobra, nie wiem, z kim pisowa-, pisowałem, ale chyba kliknąłem na Nurembergię. Tak czy siak oni się nie chcą zgodzić, bo... Minus sześćdziesiąt dwa. Dobra, to ich do tego zmusimy. Po prostu. Ja ich do tego zmuszę. Oni będą chcieli. Jeszcze, uwierzcie mi, będą chcieli. W ogóle gdzie jest Bawaria? Bawaria jest tu tylko w München i ona ma sojusz z czym? Z Bohemią, Kolonią i Kulmem. Ej. Ja to widzę tak. Oblegamy Bawarię, wpisujemy z nią osobno, wasalizujemy ją, oddajemy jej kory w Norymbergii <laughs> i jesteśmy w domu. Ej, to jest genialny plan. Jest naprawdę, to jest sytuacja genialna wręcz. Naprawdę genialna. Muszę oblegać München, muszę.
Po prostu muszę. W momencie, gdy München padnie, wasalizuję Bawarię, być może się zgodzi, no bo ona też ma jedną prowincję, więc powinna teoretycznie się zgodzić na wasalizację. Mecklenburg chce PiSa. No, no, no dobra, macie tam Lolland do Skandynawii, proszę, dzień dobry. Oddawaj, tyle. Skandynawio ro-, rośnij w siłę, dziękuję. München padło. Czy Bawaria zgodziłaby się zostać moim wasalem? Jeżeli tak, to mamy teraz idealną... O mój Boże, zgodzą się. Bawario, stajesz się moim wasalem. Bawario. Tak, jesteś moim wasalem. Mam za dużo dyplomatycznych relacji, ale... Ale Norymbergia ma coś, co to do ciebie należy, droga Bawario, bo jak klikniemy na twoją mapę dyplomatyczną... O mój Boże! Uhuhu, dobra, dobra, no to zaczynamy zabawę pod tytułem Rozbieramy cesarstwo. Nasi przyjaciele nam tutaj pomagają. Jacyś maczetnicy w Krakowie w ogóle powstali. Trzeba tam wysłać nasz, nasz oddział bezpieczeństwa narodowego. Ej, ej, to wygląda naprawdę spoko. Ja wam powiem, ale ja w tej wojnie wezmę, o matko bosko, ale koalicja na mnie powstanie. Po prostu jeżeli wszystko to, co teraz myślę, zrobię, to to jest już koniec. To jest taka koalicja na mnie powstanie, że koniec. Koniec świata. Po prostu spojrzą na mnie jak na Hitlera. Naprawdę. Więc przygotujcie się na naprawdę potężnego PiSa, takiego, który ro-, będzie rozbierał to cesarstwo. Naprawdę, dosłownie. O Jezu Maria, ale mam wizję, naprawdę. Wizję końca świata. Mhm. Ty, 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 ty. Okej, okej, oblegajcie ostatnią prowincję tego głupiego głupka z Norymbergii, który zabrał nam całą Bawarię. Aj, głupi głupek, głupi głupek. Truce expired. Ottomani weszli w koalicję przeciwko nam. A to dlaczego? Co my takiego zrobiliśmy? Coś złego zrobiliśmy? Bo co, Bawarię zwasalizowaliśmy i to... O, rzeczywiście wielkie mi coś, bo Bawarię zwasalizowałem. I tak wyjdziesz z tej koalicji. W Kastylii wybuchł Civil War, a nam wybuchły bunty w Altmarku. Skąd te bunty w ogóle? Mamy jakiś overextension czy coś? Ej, mamy overextension. Z jakiej racji? W Rewalu. Ja tam mam jakiś... Jakim prawem w ogóle tam straciłem kora? Jak to? Aha, ja tego nigdy nie korowałem. <laughs> No dobra, to wiele wyjaśnia. Przepraszam, nie zgałganiłem teraz, naprawdę, tak totalnie. Dlaczego to ten fort jeszcze się trzyma? Czy ja mam tam podesłać moich żołnierzy? No co to w ogóle ma być? Conversion successful, dobrze, dobrze, nas to cieszy, ale nas bardziej będzie cieszyć coś innego. Norymbergio, ty masz coś, co etnicznie należy do mojego przyjaciela. Zwróć mu te kory. Dziękuję, że się zgadzasz. Zwracamy kory Bawarii, ale to nie wszystko. Bo jeszcze chciałbym. To jest okupowane przez kto? Przez Würzburg. Czy my nie prowadzimy z tym wojny? Myślałem, że my z tym wojnę prowadzimy. Gówno. Z czym my jeszcze prowadzimy wojnę? Z, w, nie no, z Würzburgiem właśnie. No to gdzie jest Würzburg? Tu jest Würzburg. Munster wszedł w koalicję. No dobrze, no ale ja zwracałem kory. Gówno wam w dupę. Czechu, słyszałem, że chcesz stać się częścią mojego kraju. Więc zrobimy teraz treaties i zostajesz moim wasalem.
Tak. Zostajesz moim wasalem i płacisz mi pieniążki. Wszystkie pieniądze tego świata. Mam teraz bardzo dużo dyplomatycznych relacji, dlatego jeżeli chcę utrzymać jakoś tutaj sytuację fajną, cudowną, to muszę zrobić jedną bardzo ważną rzecz. Muszę zatrudnić kolesia, który zwiększy mi Diplomatic Reputation o dwa i plus dwa punkty daje mi miesięcznie, ponieważ ja teraz jestem w trakcie aneksji, Poło- aneksji Połocka, no i przez to będę miał teraz y, problem z tymi punktami dyplomatycznymi. Mam tylko miesięczny przyrost plus jeden, bardzo niewiele, dlatego musimy poczekać, aż Połock zostanie przy, przyłączony, czyli musimy poczekać do roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego któregoś. Na mapie dyplomatycznej pokażę wam, co ja teraz mam. To są moi wasale, zresztą może mapę graczy wam uruchomię. To jest ciekawsza mapa. Players Map Mode. To wszystko tutaj, o Boże, nawet nie widać, jest, mam taki gówniany kolor, że nie widać na tej mapie. Znaczy jak Bawaria cała jest moja. Podbiłem całą Bawarię i mogę zwrócić Czechom wszystkie kory, które znajdują się tutaj w Austrii bez korowania. Innymi słowy, mamy teraz powstanie duża koalicja, ale jak ja tę koalicję wybronię, to zwrócę kory Austrii i będę oddawał Bawarii jakieś tutaj ziemię, nie wiem, w Trierze, w Palatynacie, no takie tam śmieszne ziemie i tym samym rozbiorę cesarstwo za pomocą jego własnych krajów tak naprawdę. No i w momencie, jak ja tę Bawarię potem przyłączę do siebie i ścisnę w międzyczasie Saksonię, bo zapewne ją ścisnę, to moja granica będzie gdzieś tutaj. O, tutaj gdzieś będę miał granicę i będę mógł uderzyć potem na to całkie, całkowicie zachodnie cesarstwo. Nie wiem, czy będę uderzał o Austrię, no bo Austria jednak ma dużo ziem, na których nic nie może powstać, no chyba że będziemy Czechy, Czechy tam ogromne tworzyć. Nie wiem też, czy zdążę to wszystko przyłączyć do siebie dyplomatycznie przed końcem gry, no ale grunt, że to cesarstwo jak na razie widzimy rozpada się. Mamy dobrego wasala Bawarię i złego wasala Czechy, który nas nienawidzi, jest nielojalny. Trzeba będzie coś z tym zrobić, na przykład właśnie zwrócić mu kory. Tak czy siak, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o obecnej sytuacji, która zaistniała tutaj na świecie. Napiszcie mi, co waszym zdaniem powinienem zrobić teraz, no bo w sumie nie wiem. Napiszcie mi waszą opinię na daną sytuację, jak wy byście to rozegrali. Ja oczywiście się do tego ustosunkuję, podobnie jak ustosunkowałem się do tego, bym nie atakował Skandynawii, o co mnie bardzo prosiliście. Pamiętajcie też o ocenieniu filmu, bo to jest jak zwykle bardzo ważne i motywuje. No i do usłyszenia w kolejnym materiale.